Połowy dachu tej. Ej, nie mogę, bo są potwory. Brawo. Ty. Nie, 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 nie. Idź mi.
Musisz się ich pozbyć.
O, już nie, dobra. Śpię, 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 szybko. Dobra, mam to, mam to, mam to.
A nie lepiej to wszystko tutaj rozkopać?
Nie.
I latem położyć dirt cały i wiesz.
Nie. No, no, no.
Żarcie, musi być żarcie. Jest melon?
Nie.
Kobla całego, tylko da węgiel, dirta, pochodnie.
Tutaj coś jest źle. Tam jest woda na pewno. No to o co chodzi? Czemu, czemu to nie rośnie? Top się.
A i tu jest normalny dirt.
No to, to ja wiem, że to jest normalny deal, chodzi mi o to. Bez jaj, że będę musiał to inaczej zrobić. Czekaj, nawodniło się?
Enderman.
Nie, nie nawodniło się. No Boże, i będę musiał to zrobić normalnie. A.
Mam jedno serduszko.
Nie, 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 nie.
Idzie. Albo dobra, poczekaj, zalepię to. To gówno.
Nie, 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 bo jeszcze zaraz ja spuszczę tej. Fuk. Hop, hop.
Masz y, wiadro z lawą?
<coughs> Nie. Ale możesz przynieść jak chcesz.
No to weź przynieś, bo wiesz, ja coś zepsuję.
Ty możesz przynieść jak chcesz. Bo ja robię farmę. To ty sobie myślisz, że ja będę wszystko
Myślę, że ja mam jedno serduszko, to nie, to później jak zginę.
Ja mam dwa. Brightera powinno...
Ej, w ogóle to na jakim poziomie jest? To jest na hardzie?
M.
To jest, ja chyba ustawię na harda, nie wiem.
G Z dla pani Barbary. O, da. <coughs>
Już będzie na hardzie, jak skończy mi się jedzenie, tak to powinno umrzeć.
Od razu teraz będą rosnąć melony. I będzie żarcie nareszcie, Boże. Teraz muszę, że rosły te melony. Gówniarskie.
Dobra, módl się, módl się. No aha, bije mnie głód. Boże, Boże, nie. A. Boże, co mam zrobić?
Zginąłeś od go...
Zjem ok. A.
Zginąłeś od głodu?
Nie. Nigdy się nie ginie od głodu. Daję tylko pół serduszka.
Na hardzie.
Na hardkorze już. Chyba. A zaraz kończymy. Tylko urośnie mi melon i kończymy. Już nagrywamy.
Nie, ja, roz, ja rozkopię tą kulkę i skończymy.
Okej?
Od czego zginąłeś?
Od kaktusa.
Pewnie specjalnie zrobił i się cieszy.
A nie ty.
Nie, muszę iść po kilof.
<clears throat>
O, świnie przy okazji zabiję dwie osoby.
No i tak dostaniesz tylko jedno mięsko. A ja zetnę drzewko.
O, dwa dostałem już.
Fuck.
Dać
Zrobię szkielet.
wziąłem trochę drzewa. Tu dam, dobra.
Nie ma już miecza?
No za mało zrobiłeś. Daj melonie, głupi.
Gdzie jest lejdzony? To, to ty mnie zabiłeś.
No to będą.
Czemu to jest tyle tych walniętych szkieletów?
O, jabłuszko. O, jest, o, jest sadzonka.
O, łuk! O, łuk, jest!
To spoko.
Gdzie jest ta druga świnia?
Domu.
Ja ją zabiłem.
O, kolejna sadzonka. O.
Dobra, trudno.
Posadziłem kilka sadzonek. <clears throat> O, kolejna sadzonka.
O, do wody spadło, jak miło.
O, kolejna sadzonka. Hmm. Ciekawe, ile jeszcze tych sadzonek będzie.
O, tu jest kilof, jeszcze jeden co zrobię kilof.
O, jeszcze jedna sadzonka. Z drzewa mi już chyba wy-, wypadło sześć sadzonek. No, sześć.
Fuck.
Dobra. Posadzone wszystkie.
Czekaj.
O, wow.
Ktoś do mnie coś napisał. Dobra, już jestem. Dobra.
O, świnkers.
Ulisy.
Jak zwykle nic nie dostałem.
Bo ciebie nie lubią.
No to. No ja pozbieram trochę piachu, bo nikt nie zbierze.
O, miecz.
No. A nie ma to jak dziewięć piasku.
Ale ta kulka ładnie wygląda.
O. Może to jeszcze jest kulka w ogóle. Nic już z, naszego chat-, z naszej chatki nie zostało.
Jak to nie? Są łóżka.
Mhm. Boże, to już nie ma tej kulki w ogóle tej.
To mi przypomina kogoś łepek, ale nie powiem kogo.
Eee, <laughs> już wiem kogo. Czy to coś za zaczyna się na R?
Być może tak. <laughs> Czytasz mi w myślach.
Ma się ten talent.
Tu jest szkło. A szkło coś prowadzi. Właśnie, wezmę skrzyneczkę. O, o czerwona pochodnia. A, obuchłem czerwoną pochodnię. Jestem pro. I'm fuck pro.
Ojej.
No hands. No, no, no. Boże, tej, teraz po co nam drzwi w chacie, jeżeli możemy wejść jak chcemy. O, sześć szkła mam już. No, teraz dobudować trochę. O, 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 o.
Fuck.
Jest! Niedługo będzie już znowu dach, nie? Cieszysz się, nie?
O, co? Zaczyna mi się sprint. Chcę skoczyć. Normalnie mam jednego klocka przerwy. A mi się zacina sprint.
Do wody. Dobra. No jeszcze trochę i będzie git. Ej, co tam? What the fuck? Źle to zrobiłem. No ale dupa. I trzy szkła przez siebie straciłem. O, kaktus.
Dobra, nie, dobra, jedę. Za duże ryzyko.
Jest melon! Ha! I ile dostanę? Ja, cztery. Nie, pięć, o.
Chodź do domu już.
No ja jestem ciągle w domu. Ja patrzę na farmę, nie to co ty.
O. Ja rozkopuję kulkę.
No, pięć melonów. A ja łatam nasz domek. Który ty oczywiście musiałeś roztrzaskać na kawałeczki.
O, skok do wody to będzie.
O, skok do wody to ja ci zrobię. O, wszystko.
Da, chodź spać.
No czekaj, bo muszę wyremontować, a nie ty. No zobaczcie, zepsułeś i ja nie chcesz remontować. Tutaj, o. Jeszcze tylko teraz.
Będziemy patrzeć dla Krosa.
Dzięki, dzięki.
Poczekaj.
Jeszcze jeden piaseczek, Boże.
Nie!
Skok do wody. Dobra. Opieczone dwa mięska.
Może już się powoli rozwijam.
I ten kilof.
No dobra, jeszcze chwila. O i, i. Jest szkło ostatnie. Teraz tylko tutaj.
Dalej chodź.
Chwila. Jest, dobra. Odmurowałem chatkę. No to co ty? Zaraz się będziemy żegnać, więc spokojnie.
Poczekaj, no skopię tą kulkę, nie? Dalej. Ty kurde. Dla mnie?
Ała.
Sora.
Ała. Ginę. Jeszcze jedno. Na mnie?
O, ogórek. No. Czemu się tak przestał? Ale dobra, wyrównał teren przynajmniej.
No.
Fuck, pół serduszka za... Za chwilę zginę pewnie.
Małe problemy techniczne. Małe problemy.
Za chwilę pewnie spadnę z tej budowli i zginę. O, tu jest pochodnia.
Dobra. Zażegnany problem. O, drzewka wyrastają już pięknie. To można je skosić.
No, kobla trochę mamy.
Co im po kablu?
Co?
Co im po kablu, jak musiałem odremontować całą chatkę, bo to by się nie chciało.
Pewnie na trzy odcinki to starczy, ale dobra.
Mm. Mm. Zero.
Piesek. Piesek.
Sorry, problemy techniczne.
Co się stało?
Listonosz przyszedł. <laughs> I dał mi jakąś kopertkę. Nie powiem, że to nie, to jest czek od kogoś, ale no, to jest czek od kogoś.
No, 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 no.
Hmm.
Te rzeczy też się zawieszają na pajęczynie?
No.
Patrz, tego nie wiedziałem.
No ty coś wiesz?
Nie. Wejdź zejdź na dół po kobla i po tak dalej.
A szulerską podstawkę zro- zrobiłeś, nie? Pięciokolorową. Dobra, ja idę zaraz na kulkę jakąś. Jak mam czekać, aż ty rozkopiesz tą...
E, masz kilof?
Nie mam, mam miecz. Chcesz?
No, dużo mi to da jak... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć kobla zostało.
Chodź łap łapą to rozwalimy, Boże.
Łapą, bo mi się chce łapą pięć.
Ja bym to szybciej z łapą zrobił, niż ty byś poszedł po kilowitu byś wrócił.
Dobra. O mój gardo woli.
Tak. No, nareszcie idziemy się pożegnać.
No i koniec.
Idź. A nie przodem.
Dzięki.
Daj, bo ja się doganiam, nie?
Ała.
Fuck. Weź pozbieraj moje rzeczy.
O. Dzięki za expa. Dzięki. O, nawet doleciał węgiel.
O, węgiel.
Mam wszystko, nie oddam. Ho, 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 nara. <laughs> No chodź do tego, do środka i się żegnamy.
No, mam jeszcze, to już nie pozbierałeś i pochodni. Cztery pochodnie.
Chodź dalej.
Gdzie są moje rzeczy?
Ja je podniosłem.
No dobra.
O.
Wiem jeszcze, co zrobimy w tym odcinku. Fuck, nie ma lawy. Aha, dobra, to nie zrobimy. Chciałem jeszcze farmę, farmę. Generator kobla chciałem zrobić. Dawaj, chodź.
To na moje miejsce won. A nie, dobra, dobrze jest. Nie, no powiem, to jest moje miejsce won. To jest moje łóżko. Idź, młodzie.
Weź się obróć w stronę kamery.
O, ty, ty masz zawsze gdzieś kamerę w lecie.
Ty się nie zmieścisz. O, dobra. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pewnie nie, <laughs> ale dobra.
<laughs>
No.
Pamiętajcie, komentujcie.
Łapkujcie i subskrybujcie. Ty Wolfsburg wyra.
Tego, tego ostatniego, ostatniego nie robi, nie róbcie.
Dobra, to nara.